Siemanko, Kubuś z tej strony. Idziemy z Tomeczkiem na weryfikację. Zaczęły się jakieś piętnaście minut temu, nie śpieszymy się. Trzeba znaleźć jakiś parking, jesteśmy w Sopocie. Wszystkie dokumenty, wszystko przygotowane. Muszę tylko gacie startowe ubrać, bo zapomniałem. Nie wiedziałem, że trzeba mieć na weryfikacjach na sobie.
Siateczki, kalotki. Chcesz to co tak na przypał zrobić? Lecimy, gacie ubrane?
Gacie ubrane. Wszystko się zgadza.
<laughs>
Oh, I want something just like this.
Dares!
Oh, I want something just like this.
Many thanks. Auf Wiedersehen.
Kuba! Ile?
What you want?
Ilu zawodników będzie? To jest organizator.
Witam. E, szacuję, że będzie około dwieście pięćdziesiąt. No może plus minus te dziesięć, bo to w zależności czy dojadą, czy nie. E, no i jeszcze jeden aspekt, no to zapomnieli o zaświadczeniach lekarskich, no ale no niestety, to już, e, to już ich problem.
E, dobra, w stosunku do zeszłego roku?
Mega progres. To jest rekordowa liczba zawodników. Udało nam się przebić dwieście siedemnaście, kiedy było w dwa tysiące piętnastym roku. No a teraz mamy ten rekord, jestem z tego zadowolony i mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie trochę więcej, ale nie dużo więcej, bo już jest ciężko. Ale dajemy radę.
Drugą scenę będziecie musieli postawić. Która najlepiej obsadzona? Klasyk?
Najlepiej? Ciężko mi powiedzieć.
A czy najlepiej, najwięcej?
Najwięcej no to plażówka, plażowa sylwetka, no oczywiście sto siedemdziesiąt osiem, no i plus sto osiemdziesiąt dwa.
A, plażówka, no.
No to są najliczniejsze kategorie, gdzie się spodziewamy powyżej czterdziestu pięciu zawodników. Zobaczymy, jak to jeszcze tutaj wyjdzie, jeśli chodzi o miarę zawodników, czy się zakwalifikują do tych kategorii. A z takich tutaj kult, typu kulturystyki, no to z kulturystyki klasyczna jest najbardziej obsadzona. Tam jest powyżej dwudziestu zawodników zarówno w tej niższej, jak i w wyższej. W ekstremalnej to siedemdziesiątka, co mnie bardzo cieszy, że te mniejsze kategorie dominują. Jest około piętnastu, więc tam jest na pograniczu eliminacji, więc fajnie, że te małe kategorie się coraz bardziej prężnie rozwijają.
A więc jesteśmy po weryfikacji i wracamy do Rumi. Zaczynamy ładowanko. Potem wieczorem będzie e, pierwsza warstwa bronzera wchodziła, więc mamy co robić dzisiaj. Wieczorem czeka mnie pizza. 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 Jeszcze muszę się zastanowić, z jakiej pizzerii, więc trochę sodu musi wjechać na wieczór. Tak naprawdę.
Fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like.
A! Pomalowany. Pierwsza warstwa nałożona. Od razu lepiej się prezentuje. Złoty chłopak. Aż tam dzisiaj nie będzie się za dużo napinał. Jutro pokażę, na co go stać. Pamiętajcie, ja maluję tylko zwycięzców. Znaczy na pewno osoby na podium, nie? Nigdy nie malowałem kogoś, kto nie wszedł na podium, także Olsen, nie zawiedź mnie.
Something just like this.
Chyba. Co tu jesz? Tak można?
Wiesz co, bo muszę wam się przyznać, że kurwa kłamałem z tą dietą, z tym wszystkim. Wpierdalam cały czas ciastka, kurde. I w ogóle, to tak nie trzeba, wiecie.
Oh, I want something just like this. Oh, I want something just like
Jakub Kaszuba.
Dawaj!
I want something just like this.
Jak oceniasz?
Dobrze.
Na chłodno?
Zadowolony jestem.
Mega.
Somebody with some superhuman gifts, some superhero, some fairy tale bliss, just something I can turn to, somebody I can kiss. I want something just like you know you
Zawodnik numer dwieście sześćdziesiąt trzy, Jakub Szczerba. No i za moment wszystko będzie wiadomo, który z tych panów zwycięży. No i proszę Państwa, miejsce drugie wywalczy zawodnik z numerem dwieście siedemdziesiąt trzy, Jakub Kaszuba.
Brawo! Super!
A my mamy zwycięzcę.
Jeżeli jest Rafał Kurka albo Rafał Boryszyk, to proszę daj do mnie.
Dziękujemy. I teraz pozostaje mistrzynią.
Kubuś!
Zajebiście, cieszę się. <laughs> Jest git, gitara. Myślałem, że nie będzie.
No jak kurwa?
A jest, nie?
Ja wiedziałem, że będzie. Dawaj to ci. Idź się po, poprzytulać się. No jak?
Mega w ogóle cieszyłem się, że finał jest, nie? A tutaj drugie, zajebiście, nie?
Wielkie gratulacje, czy można? Staliśmy pocałować mistrza?
Jak jest? Zajebiście, wydaje mi się, że bardzo sprytnie, mega się cieszę.
Ty no, ale ja chcę... Ej, fotę!
Just like